Dzisiaj, widzowie, będę musiał zniszczyć Wojanowice, jeśli tylko się zaśmieję. Są już wakacje, a ty musisz chować się przed słońcem, bo razi cię za mocno? Mam na to rozwiązanie! Okulary Wojan Team! Niesamowita technologia antyrażąca sprawia, że możesz korzystać z nich bez obaw o ciągłe mrużenie oczu. Okulary mają piękny wzór, który przyciąga uwagę innych. Kup je, zanim znikną ze sklepu. Tak, widzowie, oglądamy śmieszny filmik i muszę zachować kamienną twarz. Zaczynamy! Okej, cztery. Okej. Pikseluje się Minecraft z tego, co widzę. Ojejku. Ojejku. Ojejku, grać na takim teksturpaku? Dobra, patrzcie, co tutaj się dzieje. Co tutaj się dzieje? O nie, baby zombie są najgorsze. Baby zombie są najgorsze na świecie. O nie, on jest z trójzębem? Czy mi się wydaje? <gasps> Pierwszy raz widzę baby zombie z trójzębem. On gra na trybie hardcore. Jeżeli on teraz zginie, to jest... O nie. <gasps> Zobacz, jaka reakcja. No. Kamienna twarz, widzowie, kamienna twarz. Okej, jego reakcja była całkiem śmieszna, ale zachowałem kamienną twarz. Po prostu wiem, że od tego zależy nasza cała wioska. T N T, które tutaj mam, będę musiał wysadzić, jeżeli tylko się zaśmieję. Widzowie, trzymajcie kciuki, żebym się nie zaśmiał. Okej, lecimy dalej w takim razie. Patrzymy, co tutaj się dzieje. Gościu sobie niszczy na luzie drzewko, nic specjalnego i co się wyda... <gasps> Creepo! Creepa! Hello, Creepa! How are you today? O nie, on... Czekaj, on zmienił głos psującego się kilofa. O nie! Zmienił głos z... Oj, oj, oj. Chyba się mocno zdenerwował. Patrzcie. O nie, najgorsza sytuacja, kiedy żwir wam toruje drogę. <gasps> A za żwirem są diamenty! Widzowie. <gasps> I on odpuścił, on poszedł dalej. Dobra, co się będzie działo tutaj? Gościu szykuje jakąś free diamond. O, darmowe diamenty. Among Us został zniszczony! Jak? No dziwne połączenie Among Usa i Minecrafta, co nie? Okej, papa Among Us. Co to jest? Minecraft w prawdziwym życiu? Oj, ale wyszło. O, gościu się cieszy, bo wyszła nowa aktualizacja Minecrafta.
Okay guys, the campfire house. They said I couldn't do it, but I did. Let me show you inside.
Czy to jest dom zrobiony z ognia?
First of all, <coughs> we got uh, a bed here. <coughs> uh, in the chest, we have campfires, of course.
Nie no, to jego odgłosy mnie rozwalają, ale nie zaśmieję się.
<coughs> Let me show you basement. <coughs> We got a jacuzzi.
Jacuzzi ma! Co za dom? Widzieliście kiedyś dom z ognisk? Okej, co tu się wydarzy? Ole oberwał, mordeczko! Współczuję ci. O, mamy totem i ten totem się zmienia w... W co ten gościu zmieni ten nasz totem tutaj, kochany? Uwaga. Nie! Nie! Czy to zadziała? Nie mów, że to zadziała. Jeśli tak, to ja chcę mieć swój własny totem z moją własną twarzą. Dobra, sprawdźmy, czy to zadziała. Uwaga. Oj!
To naprawdę działa! Ja chcę coś takiego. Dobra, patrzmy, co tutaj się wydarzy w takim razie. Póki co, widzicie, nie, nie śmieje się. Kamienna twarz jest w stu procentach zachowana. A tutaj co jest? Karuzela? Karuzela villagerów. O, i on zmniejsza, zwiększa poziom kręcenia. O nie! Obstawiajcie, czy villagerowie przetrwają. Moim zdaniem nie. No, no jak widzicie, nie przetrwali. O, Creepa! Creepa robi... Co? Ale go wyrzucił. A co tutaj się dzieje? Co on tutaj zmienia? O co tutaj chodzi? Czekaj, nie! Co to jest? Nie, nie zaśmieję się! Diamenty! Co? Od razu obok lawy. I co tutaj się wydarzy? Pewnie podkopię się pod diaksy. Uuu! O nie! Nie, nie zaśmiałem się, widzowie. Był uśmiech, ale się nie zaśmiałem. sixteen bits, eight bits. Ale zepsuty Minecraft. Co to jest? Co tu się, co to jest na tym ekranie?
This is crazy.
A, najgorzej, jak villager chce siedem emeraldów za chleb. Co to jest? Creepa. Creepa! O, creepa! I co? Pewnie teraz się pojawi creepa i... A, nie. O lol! To jest... Parkour! Parkour! Wskakuj, ziom! Woohoo! Ale fajnie to wygląda, słuchajcie. To wygląda kozacko. Musielibyśmy zrobić taką, taką wersję Wojanowic. Co jest? Patrzcie na to! Pies w prawdziwym życiu. W sensie prawdziwy pies w Minecrafcie. Ale fajnie to wygląda. Tylko nie wskakuj do lawy, piesku. Nie wskakuj do lawy. Wow! O, co to jest? Eee, mężczyźni nie czują bólu. Również mężczyźni. I co to jest? Uuu, nie! Wszystkie creepery wybuchły. W sensie... O nie. Wszystkie e, pieski wybuchły. Co to jest? Ale gościu go niszczy! Co tu się dzieje? Co jest grane? Ale go rozwalił. Okej. Nowy update. Dobra, gościu wbija do nowego <laughs> update'u. Okej, ładuje się nowy update. <laughs> No nie! Zaśmiałem się! American House. Dobra, wiecie co mnie rozwaliło? <laughs> O nie. O co to chodzi? Dobra, widzowie, zaśmiałem się do najbardziej nieśmiesznego filmu i teraz muszę zniszczyć Wojanowice, patrzcie. Eś, przepraszam, dobra, wszystko podpalę, wszystko podpalę i uciekam stąd, uciekam stąd!
Co się dzieje? Aaaa! Dobra, biedny Palion, przepraszam cię, Palionie. Muszę dalej niszczyć Wojanowice w takim razie. Zaśmiałem się. Wiecie, co mnie rozbawiło? Że, że to jest prawdziwe życie, w sensie w, w Minecrafcie, że oni robią taką aktualizację, w której tak naprawdę nic się nie pojawiło. Eee, i, <laughs> i tak naprawdę ta aktualizacja nic nie zmienia. Na przykład, o, na przykład te lilie takie e, wodne. No po co to? Po co? To nic totalnie nie daje. Dobra, rozwaliłem Wojanowice, zadowoleni jesteście, widzowie? Pewnie nie, ja też nie jestem zadowolony. Wiecie dlaczego? Ponieważ w tym momencie kładę T N T przed moim domem. Bezpośrednio, tylko upewnię się, że tutaj nie ma żadnego mojego zwierzaczka. W tych skrzyniach nie ma nic ważnego. Oj, tutaj jest coś ważnego. I widzowie, jeżeli teraz się zaśmieję, to będę musiał zdetonować T N T przy moim domku. To będzie dramat, to będzie dramat. Będę musiał potem to wszystko odbudowywać, więc trzymajcie kciuki, żebym się nie zaśmiał. Dobra, lecimy dalej. Ja grający w Minecraft. O, robi speed bridge'a. Pewnie spadnie. Zakład? Ja też tak zawsze spadam, nie? W najgorszym możliwym momencie. Patrz, jaki skupiony. O nie. O, jaka reakcja kota. To też również czasami moja reakcja. Czemu on jest tak łysy? O nie! Co tu się odwaliło? Patrz! Duże owieczki stały się małymi owieczkami. I robią razem wspólnie owieczkę, która jest ogromna, co? Avocados from Mexico. Czemu go rozwaliłeś, mordeczko? Czemu go rozwaliłeś? Oj. <gasps> O, dał dwa. Okej. No czemu ich niszczysz? Oni ci dają avocados from Mexico, a ty ich tak bezczelnie niszczysz. No i koniec zabawy. Trzeba było przyjąć avocados from Mexico. Minecraft Rumba! Minecraft Rumba! <laughs> Nie! Nie! <laughs> Zaśmiałem się. Czemu mnie bawi Minecraftowa rumba? Nie, to jest tak głupie! To jest tak głupie! Nie, dobra, wiecie co? No jest dramat, muszę zdetonować to T N T, no. Jak ja mam to zrobić? Zniszczę swój cały dom. <laughs> Dobra, muszę to zrobić. Przepraszam, przepraszam mój domku, przepraszam! Nie no, zaśmiałem się, powinienem zachować kamienną twarz. O nie, co tu się wydarzyło? Dobra, pozbieram to, co tutaj zostało. Może uda się coś z tego odbudować. Eee, o nie, budę dla Pimpka zepsułem również. Pimpek będzie na mnie bardzo zdenerwowany, dobrze, że tego nie widział. Dobra, czekaj, naprawię ten. O nie, to jest źle! Nie, dobra, potem to naprawię. Muszę w takim razie postawić gdzieś kolejne T N T, które będzie mi grozić e, zniszczeniem Wojanowic. Gdzie mogę jeszcze postawić T N T? Ja nie chcę więcej stawiać T N T. Dobra, postawmy T N T w jakimś luźnym miejscu. Powiedzmy, o, wieżowiec Nubka. <laughs> Tutaj będę chętnie się śmiał, patrzcie. Postawię T N T tutaj. I będę czekał na jakiś bardzo śmieszny filmik, albo nawet nieśmieszny, żeby się zaśmiać. <laughs> Dobra, oglądamy w takim razie. Co tutaj się wydarzy? Oby było coś bardzo nieśmie- nieśmiesznego. Albo właśnie nieśmiesznego, bo chcę zniszczyć.
Co on odlatuje? Chłopco odlatuje. Dobra. A ten co to robi, speedruna jakiegoś, czy, czy o co chodzi? A, dobra. Zabudował się drewnem. Okej. Uuu. Tu, tu, tu. No cóż. Było, minęło. Blaze się pojawił. Co z tego? Okej, patrzmy, co tutaj się dzieje. Ziomek sobie przygotował wszystkie rzeczy, żeby podbić Minecrafta. I co się wydarzy? Okej. O! Co? <laughs> Dobra, zaśmiałem się. Ej, dobra, zdziwiło mnie to bardzo. Zaśmiałem się, bo wiedziałem, że mogę odblokować hamulce, ponieważ w tym momencie niszczymy wieżowiec Nubka. Let's go! Wojanowice są niszczone. Let's go! O nie! Dobra, szczerze, nie chciałem mu aż tak bardzo zepsuć, więc będę musiał to potem mu naprawić. Nie, no patrzcie, ile tutaj mam rzeczy. Wszystkie, całe wojanowice zaraz zniszczę, jak tak dalej będzie. Dobra, czekaj, to zabudujemy. To zabudujemy. I gdzie jeszcze jest jakaś dziura? Jest tutaj jeszcze jakaś dziura? Tutaj? I tutaj. Proszę bardzo. Avocados from Mexico! I jeszcze tutaj tabliczka, e, która też musi zostać naprawiona. O jejku, wszystko zepsułem. Naprawdę. Nubek, to nie byłem ja. To te śmieszne filmiki tak spowodowały to. Dobra, resztę naprawię później. Przepraszam, Nubek, a może nie, przepraszam. Dobra, za to teraz, Nubek, zniszczę coś, co na pewno będzie ci się podobało, że niszczę. Uwaga, zniszczę to. Nie no. Nie chcę tego niszczyć, bo wiem, że potem będę musiał to odbudowywać, ale dobra, zniszczę przedszkole. Nubek na pewno będzie zadowolony, więc wiecie co? Nie chcę, żeby Nubek był zadowolony. Nie! Teraz zachowam kamienną twarz. Najbardziej kamienną twarz, jaką mogę. Nic mnie nie rozbawi.
Yeah. I expected something completely different, not gonna lie.
Kompletnie nic. Patrz, to jest Nubek!
Ten brain cells later.
Okej.
Are you feeling anxious?
O co chodzi?
What's wrong?
Czemu on ma drip z Gucci?
Yeah, a little bit.
Twenty brain cells later.
Twenty Brains.
We're gonna take a trip to the guest bedroom. <clears throat> do you do you want to do the honors?
Co to jest?
Forty brain cells later.
Oh, buddy, ha ha, nice try.
Gdzie oni idą?
You tried to get me to fall into lava.
Oni wchodzą do jakiegoś tunelu podejrzanego.
No, dude, no, I'm going through. Here, move out the way.
Wow! Co tu się wydarzyło? Oglądamy dalej, oczywiście kamienna twarz zachowana. Co to się dzieje? Co to za świnki? Co to za tekstur pack? Ja chcę takiego tekstur packa. Co tu się odwala? Czemu te wszystkie zwierzęta falują? Jakby to była woda. O, patrz, robi tekstur packa Endermana jakiegoś śmiesznego chyba. <gasps> Zakłada mu garnitur, ale kozackie. Słuchajcie. A, Slenderman, Enderman, wow. Ja bym się bał. Patrz, niszczy. E, zabudowuje się. Taki trochę nubek, co nie? Wkopał się w dirta. I sobie tutaj siedzi. A, i przeczekuje noc. Chyba każdy tak robił, przeczek- przeczekiwał noc. I wtedy wychodził. Tak. Co tu się dzieje? O! Patrz na to T N T jak ucieka. Patrz, nie podpalisz T N T. Dobra, co teraz tutaj się wydarzy? Co jest grane? Patrz, nie mów, że trafi w środek. Wow!
Żółw! Ej, to zrobił żółw! Dobra, nie zaśmieję się. Patrz, jaki realistyczny Minecraft. Okej, jak to wygląda? To wygląda jak prawdziwe życie. Co jest? To jest prawdziwa ziemia! Nie. Tych nasion w ogóle nie widać. Ole, one kozacko wyrastają. Nie, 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 to nie jest prawdziwe. Ja chcę takiego teksturpaka na Wojanowicach. To jest prawdziwe zboże! O, patrzcie, jaki mały domek! Ale to jest w prawdziwym życiu. Lol, on go postawił, tak... Nie da się w Minecrafcie tak łatwo postawić dom. O nie! Gra w Minecrafta. Co jest znowu fal falujące bloki? Nie wiem, jak, jak grać w takim Minecrafcie. Challenge, zagraj w Minecrafcie z falującymi blokami. To jest niemożliwe. Impossible. Nie do przejścia. Nigdy nie graj w takiego Minecrafta. Co to jest? Wow, ale go kopnął! Dobra, nie zaśmieję się, bo wiem, że musiałbym zniszczyć coś, co Nubkowi się spodoba, więc nie mogę się zaśmiać. Co tu się dzieje? Ta krowa... Co ona robi? Ta krowa jest naj... Oj, myślałem najsilniejsza na świecie, ale to... A, i on zrobił sobie jedzonko z chlebem. Ty, no całkiem śmieszna animacja. Co to jest? Creeper holding T N T. A gościu zrobi specjalnego creepera. Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda. Wow! Nie, serio, pokaż to jeszcze raz. Yo, jak to kozacko wygląda! Wow! Okej, teraz oglądamy najdziwniejszego Minecrafta na świecie. Najdziwniejszą animację.
I am a Steve, I must find a diamond and build an house.
Yy, co tutaj masz dla nas? Okej. O co tu chodzi?
Wow wow, I am building a house.
On tworzy właśnie minecraftowy domek. Kopie diaksy.
Wow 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 wow, I have found a diamond, yes.
Co tu się odwala? Ale dziwna animacja, ty. Najgłupsza animacja na świecie.
Yeah, I have found a diamond and built an house.
Jak on wygląda? Okej, znalazł... <gasps> Creepa! Creepa! Nie niszcz go.
Oh no.
O nie. <gasps> Co jest?
I'm dead.
Czemu? Czemu Creeper tak naprawdę nie wybuchł, tylko naprawił dom?
Santiago.
Co to jest? To jest, to jest najdziwniejszy Minecraft na świecie. O co tutaj chodziło, nie? Dobra, mamy kolejnego takiego dziwnego Minecrafta. Nie zaśmieję się, widzowie. Zbuduj domek. Uuu, ale giga głowa. Dobra, i co? O, jakaś dziwna ziemia. Chwyta drewno, tworzy crafting. Chwyta drewno, tworzy łopatę. A z tej łopaty... O, to Nubkowi by się spodobała ta łopata. O co tu chodzi? Nie zaśmiałem się jeszcze, nie zaśmiałem się. Jeszcze nie. Chyba że coś tutaj będzie bardzo śmiesznego. Okej, domek dla Nubka. O, super! Fajnie, misja udana. Serio? Serio? E, to w ogóle nie było śmieszne, tak szczerze. Co to jest? Nie!
Nie mów, że z tego zrobi Popcata. Taki tekstur pack. Muszę mieć takiego tekstur packa. Popcata stworzył w Minecraft. Muszę takiego tekstur packa zrobić. O lol. Creepa. A, Creeper rośnie i... <laughs> O nie, zaśmiałem się. On torturował Creepera. Co nie zmienia faktu, że zaśmiałem się, więc niestety muszę zrobić coś, co na pewno Nubkowi się spodoba. Dobra, niszczymy to. To będzie mocny wybuch. Bardzo giga mocny wybuch. Nie no, żartuję, w sumie to nie zrobi aż. Ej, dobra. Ej, dobra, myślałem, że będzie to trochę mniejszy wybuch, co? Dobra, to by było na tyle zniszczenia Wojanowic na dziś. Dajcie znać, czy chcecie odcinek, w którym jeżeli się zaśmieję, usuwam Wojanowice. Oj, to byłoby ryzykowne.